Gotowi na więcej Residenta? Mam nadzieję, że tak. Bo będzie więcej Residenta. <laughs> Okej. Um, w ostatnim odcinku przyszedłem tutaj w poszukiwaniu korbki. Jak na razie tej korbki nie znalazłem, ale mam nadzieję, że ona gdzieś tu jest. No niemożliwe, żebym szedł tutaj tylko po to, żeby znaleźć save pointa. No come on. To niemożliwe by było. Na pewno tu jest jeszcze jakaś... No właśnie. Coś tu musi jeszcze być. Może... Może tu? There we go. Mówiłem, że będzie korbka. I znalazłem korbkę. Ja to się znam. No dobra, to skoro mamy korbkę, to mogę wrócić tam, gdzie szliśmy wcześniej. Oh. The fuck? Oh, oh. Oh man. Oh. Tak po prostu? O nie, to Lisa Trevor. Nope, nope, nope. Nope, nope, nope. Fuck. Ah. Okej, okej. Przebiec, przebiec obok, fuck. Przebiec obok, przebiec obok, przebiec obok. Ech, nie umrzeć. Um, nie umrzeć, nie umrzeć, okej. Nope! Ah, ah. Nie lubię Lisy Trevor. Nie lubię Lisy Trevor. Bardzo nie lubię Lisy Trevor, okej. <laughs> Ja się stąd już zmyję. Dziękuję bardzo za wizytę. Było fajnie. Ale już mi wystarczy. O, nie! Shit! Jego tu nie było wcześniej. Oh my god. Mm. Okej, okej. Byle, byle szybko w długą. Ale się przestraszyłem. Okej, kruki się nie przestraszyły. Oh. Oh man. <laughs> Oh man, nigdy więcej, nigdy więcej, nigdy więcej. Okej. To było, to było, to było. Mhm. <laughs> Sorry, ale nadal jestem pod wrażeniem. <coughs> Okej. Jestem z powrotem. Myślę, że wezmę sobie tę amunicję. Teraz mam na to trochę więcej miejsca. No i idziemy dalej. Trzeba użyć korbki, żeby wypompować wodę. No i będę leciał dalej. To już jest czyściutko. Hmm, jedno niebieskie zioło, ale nie, nie będę go brał. Bo nie wiem, co jeszcze innego ciekawego mogę znaleźć po drodze. Okej, jesteśmy na miejscu i teraz czas użyć korbki i wypompować wodę. No, i jedziesz. No, zrobione. Woda wypompowana i mogę teraz przejść tutaj bliżej. Can hear the sound of a waterfall in the distance. Thanks. Okej. Schodzimy na dół i lecimy. Do góry. Tutaj prawdopodobnie muszę szybko biec. E nie, węże nie spadają tym razem. Cóż za niespodzianka. No i w dół. Kruki. Niedobrze. Bo jeśli tu jest jeszcze jakiś pies, to wrony się stąd z... O właśnie, tak jak teraz. W sumie nawet nie musiałem nic zrobić. Dobra, dobra, dobra. Muszę stąd spadać, bo ja nie mam zdrowia na to. Byle szybko. Pozwiedzam sobie później. Wrony są trochę zbyt niebezpieczne, żeby się z nimi teraz tutaj siekać. Przecież ich nie zabiję. O, czerwone zioło. To się przyda i to sobie wezmę. Wait, czy ja już mam danger? Nie, to jest tylko caution. Na wszelki wypadek. Bo jeśli coś ma mi wyskoczyć, to muszę się jakoś bronić przed tym odpowiednio. O, węże, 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 do, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. No, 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 no. No, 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 wężyki. Tak to nie będzie. Okej, jesteśmy chyba w miarę bezpieczni. Mam nadzieję. Uff, dużo niebieskich ziółek.
I znów to przeurocze miejsce. Wejdź najpierw tutaj, bo to prawdopodobnie jest jedyne bezpieczne pomieszczenie w tym całym, w tej całej chatce. Tak. Ach. Jak dobrze ci widzieć, save roomie, jak dobrze ci widzieć. Granat przyda mi się. Ink ribbon za chwilę mi się przyda. Na razie jeszcze nie będę save'ować, bez przesady. Uff. Paliwko do palenia ciał też będzie przydatne. Prawdopodobnie. Okej, odłóżmy to. Zmieszam to sobie z jednym zielonym ziołem. No i właśnie pytanie, czy brać teraz, czy może dwa zielone zioła wziąć? Jak ja tu z tym stoję? Ile mam jeszcze zielonych ziół? Sporo. Więc chyba mogę tak zrobić, że sobie te dwa zielone ze sobą zmieszam i w ten sposób wezmę, jestem fine. Dobra. Nie będzie jakoś źle. Ten ink ribbon sobie wezmę i schowam do skrzyni. Na razie jeszcze nie będę save'ował. I będę zwiedzał dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra. Lecimy. Okej, Guardhouse'a już tak dobrze nie pamiętam jak całej reszty gry, więc tu już będą zaczynały się problemy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. It's locked. The door plate reads zero zero one. Fuck, nie chciałem tego robić. Fuck! Okej. Na wszelki wypadek wezmę ze sobą jedno niebieskie zioło. Będę je tak ze sobą taszczył. Nie zaszkodzi. Co my tu mamy? Tu jest ta dziura, którą trzeba skrzynką przywalić, żeby nas ta macka nie łapała. Dobra. I teraz w tamtą stronę i będzie już spokój. Tym razem się nie dam nabrać. Okej, zrobione. Z tego co pamiętam, trzeba przechodzić, o właśnie, w ten sposób. I będzie spokój. No dobra. Lecimy dalej. Zagadka rozwiązana. <laughs> <sighs> Tu nic nie ma ciekawego. Tylko jakieś okna. Na szczęście spokój. Nic tu nie widać. Newspapers lie scattered about. They all seem to contain articles about stars. To ciekawe. Po cholerę ktoś by czytał o oddziale Stars. A, tam coś jest. To mapa. There's a map of the residence. Take it? Yes. Mapę zawsze warto sobie wziąć. Mhm. No dobra, tu się wiele nie pozmieniało od oryginału. You got the map of the residence. There's a hole in the wall here. O, ciekawe. Do czego ta dziura? You see a giant beehive. Oh! No, oh, no tak. Okej, okej, fuck, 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 fuck! To sobie narobiłem, zapomniałem o tym. Trzeba było nie brać tej mapy. Oh man. Okej, na razie spoko. Jakieś dokumenty leżą. Plant forty-two report. Four days have passed since the accident. The plant at point forty-two is growing at an amazing rate. Although there are many unknown aspects about this plant, we know that in comparison with the other group plants, the T-virus has had a substantially stronger effect on this one. The T-virus has drastically morphed its host anatomy as well as its size. Looking at its current state, it's difficult to imagine its original appearance. Nowhere on Earth will you find anything like it. We've also found that Plant forty-two has two main sources of acquiring its necessary nutrition. One source is through its roots. Uh, somehow it has rooted itself down into the basement. Immediately after the accident, a scientist went mad and destroyed the aquaring. Ever since, the basement has been like a pool. There is a high possibility that it's one of the chemicals in the water that's promoting the Plant forty-two's rapid growth. However, we have yet to determine the specific chemical. A bulb-like body of the Plant forty-two has been sighted hanging from the ceiling of the first floor. We are sure that it used the air ducts to reach the first floor. Numerous long tentacle-like vines are protruding from the bulb. We believe the vines are the second means of acquiring its nutrition. When the Plant forty-two senses prey, it uses the tentacle-like vines to capture its prey. After doing so, suckers on the vine drain the prey of its blood. We've also noticed that it has some intelligence. When it captures its prey, or when it's inactive, the vines twine around the door to stop possible intruders.
Unfortunately, several of our scientists have already fallen victim to this Plant forty-two. When we heard the stories from the survivors, they all observed one thing in common. When the uniform petal-like flaps open and reveal its vital internals, it has a tendency to become more aggressive. One witness reported that it was as if it was trying to protect itself. Why it behaves the way it does is still unknown. May twenty-first, nineteen ninety-six, Henry Sutton. Czyli mamy do czynienia z jakąś agresywną roślinką, którą trzeba będzie prawdopodobnie ususzyć. O, what? What? Oh, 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 okej. To ciekawe. O, co za fart. Jaki fart, oh my god. Ja się przestraszyłem. Okej. Tu zdaje się, że nic nie ma. There's nothing special. A z tym zombie to mam farta, że on tak mu odstrzeliłem głowę. Niesamowity fart. To jest jeszcze łazienka. To zobaczmy, co tu jest. Może będzie coś ciekawego. Coś tu zaskrzyczało. Nie podoba mi się to. Hmm. Coś tu leży. Will you take the residence key? Tak, to będzie na pewno przydatne. The water is leaking from the tank. No widzę. W wannie coś będzie? Nic nie ma. No dobra, to znaczy, że water drips from the sink. Perhaps the valve is broken. No dobra, tu nic nie ma w takim razie. Oprócz tego klucza, który oczywiście się przyda zapewne już niebawem. Ha. Zobaczmy. Examine zero zero one. Okej, to już wiem, gdzie z tym pójść. Mogę opuścić to pomieszczenie. I trzeba będzie spieprzać, bo przecież tu są te pszczoły zasrane. Niedobrze, że ja to otworzyłem. Bardzo niedobrze. Fuck, it's locked. Door plates lead gallery. Fuck! Odczepcie się ode mnie. Nie mam zamiaru, nie mam zamiaru, nie mam zamiaru. Okej. Okay. No dobra, zwiedźmy w takim razie jeszcze pomieszczenie numer zero zero jeden. Po skrzyneczkach, bo inaczej zostanę złapany w macki, a tego bym nie chciał. Wiem, co robię. Okej. I tu jest pomieszczenie zero zero jeden. Use the room, the key for room zero zero one. There's no further use for this key. Discard? Yes.
Okej, zobaczmy, co jest tutaj. A, coś tu się rusza. <gasps> Mhm. Tak. <laughs> Nie podoba mi się to. Oh my god, no, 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 no. Coś tu. O, amunicja do, do handguna. Nadal mi się to nie podoba. Mam złe przeczucie. Coś tu jeszcze leży. Self-defense gun. <laughs> To nowość. Jeden nabój aż. Suicide note. June twenty-second, nineteen ninety-eight. I had to do it. We ran from those things, helping each other to survive, but Robert started to show the symptoms. I had to do it. Those damned things are pure evil. There was no other way. He would have done the same if it were the other way around. After I put him out of his misery, I had to just leave him in the bathroom. Now I'm probably the last one. How could this happen? I'll never forgive myself for being part of this project. Eventually, I'll get what's coming to me, though. There's no way to escape from this nut house. It's just a matter of time now. Everything is set. All I need is a little courage to get it done. Knowing that I'll leave many things undone is regret beyond words. But this is better than just waiting way, uh, to turn into one of them. Please understand, and at least let me end my life as a person. There's a message in the back. Linda, please forgive me. Well, ewidentnie chłopak popełnił samobójstwo. An old bookcase. The books are mostly concerned with literature and philosophy. Najgorsze jest to, że zabił swojego kumpla i mówi, że ukrył go w łazience, więc trzeba pewnie będzie przeszukać łazienkę. Nie, nie, nie lubię obok. Nie, nie, nie podoba mi się. Nie podoba mi się. Absolutnie mi się nie podoba. Brr. Okej, przeszukajmy łazienkę i wynośmy się stąd. Oh, hello there. Mm. It's full of dirty water. Pull out the plug? No. Najpierw chcę przeszukać tutaj, czy coś leży. Toilet paper, they're very discolored. A well-polished mirror. Krzysztof w niego nie celuje, więc teoretycznie jest martwy. Ale kto wie. Okej. It's full of dirty water. Pull out the plug? Yes. Okej, co my tu mamy? Co my tu mamy? There's something inside the bathtub. Ah, control room, room key. To mi się przyda. O, no, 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 no. Okej, okej. Gotta go fast.
Okej, czas stąd spadać. Nie mam tu żadnych... Ech, żadnych biznesów, okej. Chyba dosyć na teraz. Jedynie... Nie, nie, muszę zostawić te rzeczy. To będzie dobry moment na save'a. Dużo zrobiłem, dużo zwiedziłem, jest bezpiecznie póki co. Nie ma co przesadzać. Mam kilka rzeczy, które trzeba będzie sprawdzić w następnym odcinku, ale tak jak mówię, to już na przyszłość. Zaraz ten self-defense gun, co to cholerstwo jest? Oh. A self-defense gun that fires twenty-two millimeter Magnum rounds. One round has been fired already. Okej. Czyli to jest pistolecik na tylko dwa strzały, tak? Ciekawe. Bardzo ciekawe. Odłożę to mimo wszystko. Chyba jeden nabój mnie nie uratuje od niczego. To będzie mi potrzebne prawdopodobnie później, więc wrócę po to później. A teraz biorę Ink Ribbon i czas na save'a. Okej. It's an old typewriter. You can save your progress. Use the ink ribbon. Yes. <sighs> Okej, w tym odcinku też sporo zrobiłem. Jednak przechodzimy dalej e, i powoli intryga się zagęszcza. Ja dziękuję za obejrzenie. No i co? Do zobaczenia.